Dziennik Białostocki, Rynek Kościuszki 1, wydawca i redaktor Maria Lubkiewicz-Lewandowska, środa 22 czerwca 1938 roku. Osobiste. Sędzia grodzki w Sokółce, pan Stefan Kot został delegowany do Białego Stoku celem pełnienia obowiązków sędziego okręgowego śledczego. Pan wiceprezydent miasta Piotrowski wczoraj rozpoczął krótki urlop wypoczynkowy, który trwać będzie do 1 lipca roku bieżącego. Dodatki mieszkaniowe. Zarząd miejski przyznał siedmiu praktykantom, nauczycielom po 60 zł miesięcznie tytułem ryczałtowego dodatku mieszkaniowego, pragnąc chociaż częściowo przyjść im z pomocą finansową. Walka z durem brzusznym. Wobec zanotowania w ostatnich dniach w białym stoku dwóch wypadków duru brzusznego, miejski dozór sanitarny przystąpił do energicznej akcji zapobiegawczej celem zwalczania w zarodku tej niebezpiecznej choroby. W tym celu pobrano próbki wody z okolicznych studni, gdzie miały miejsce te wypadki. Poza tym domownicy chorych znajdują się pod kontrolą lekarską. Zatrudnieni przy robotach publicznych. Zarząd Miejski wczoraj zatrudnił przy robotach publicznych ogółem 731 bezrobotnych, w tym 40 pracowników umysłowych, 247 robotników wykwalifikowanych, 372 robotników niewykwalifikowanych i 72 furmanów. Przy regulacji rzeki Białej pracowało 166 osób, dział budowlany zatrudnił 179 osób, drogowy 142, gospodarczy 82 i przy budowie kanalizacji 120 robotników. Przed budową chodników. Plan robót drogowych na rok 1938 obejmuje budowę chodników i płyt na ulicy Orlicz-Dreszera oraz na ulicach Branickiego, Bema, Wasilkowskiej i Ogrodowej. W bieżącym miesiącu odbył się przetarg na dostawę betonowych płyt oraz na budowę chodników. Komisja przetargowa uznała za ważne tylko dwie oferty przedsiębiorstwa śniadowskiej i Asawickiego. Magistrat postanowił oddać roboty powyższym firmom. Według ich specjalności to jest wyrób mechaniczny i ręczny. Lep. Akcja o podwyżkę płac. Związki zawodowe robotników cegielnych, grupujących się w Zjednoczeniu PZZ, wystąpiły z żądaniem podwyżki płac w cegielniach i zawarcia umowy zbiorowej. Konferencja w inspektoracie pracy została na razie odroczona, gdyż właściciele cegielni postanowili naradzić się nad wysuniętymi żądaniami co do podwyżek i zarobków. Z ramienia ZPZZ w akcji bierze udział sekretarz okręgowy i delegaci robotników poszczególnych cegielni: Koplany, Kozłowszczyzna, Księżyno, Dobrzyniewo. I złotoria. Należy przypuszczać, że właściciele cegielni, rozumiejąc, że obecnie niskie zarobki wywołują niezadowolenie, znajdą wspólny język do zawarcia ugody, tym więcej, że wśród robotników nurtują tendencje strajkowe. Noc świętojańska w Dojlidach. We czwartek, dnia 23 czerwca bieżącego roku odbędzie się w Dojnowie, Doj Lidy, w ramach obchodów Dni Morza organizowanych przez Ligę Morską i Kolonialną Noc Świętojańska połączona z zabawą ludową przy udziale orkiestry wojskowej z zawodami pływackimi, kajakowymi, barwnym korowodem, udekorowanych łodzi i kajaków, ogniami sztucznymi i wiankami oraz całym szeregiem innych niespodzianek. Za najładniej udekorowane kajaki i łodzie, jak również dla zwycięzców w zawodach, zostaną rozdane wartościowe upominki. Zgłoszenia na zawody przyjmuje miejski ośrodek WF. Całkowity dochód z tej imprezy przeznaczony jest na Fundusz Obrony Morskiej. W obawie przed egzaminem. Wczoraj o godzinie 6.20 rano w mieszkaniu służbowym w koszarach imienia generała Sowieńskiego wystrzałem z dubeltówki należącej do ojca pozbawił się życia 18-letni Zbigniew Waldemar Klus, uczeń drugiej klasy gimnazjum mechanicznego, syn chorążego WP, urzędnika PKU Białystok. Kula utkwiła w lewej piersi i śmierć nastąpiła natychmiast. Z położenia zwłok można było wywnioskować, że denat spust nacisnął palcem nogi, leżał on boso i w sportowych spodenkach Przy zwłokach leżała mała kartka, w której denat usprawiedliwał swój desperacki krok, a mianowicie uczynił to z obawy przed niezdaniem do następnej klasy. Samobójstwo ucznia wywołało silne wrażenie w mieście i w ciągu całego dnia było obszernie komentowane. Na FON Pan S. Herman w imieniu dyrekcji Teatru Palace złożył w naszej administracji 25 zł na fundusz obrony narodowej. Lepszy narzeczony. Helena Potapowicz, Olszowa 17, zameldowała policji, że były jej narzeczony Jan Szmejlis, Nowogródzka 10, podstępnie wyłudził od niej 220 złotych, zabierając jej ponadto różne rzeczy wartości złotych 20. Ujęcie złodziei. Dochodzenie policyjne ustaliło, że kradzieży garderoby i bielizny na szkodę Michała Wierzbickiego, Piłsudskiego 20, dokonali. Wiktor Lampert, Nowy Świat 6. Leon Klimowicz, Krańcowa 30, Kazimierz Piotrowski, Wschodnia 7, Mikołaj Zalewski, Bagnowska 8, przy współudziale Jankiela Winnika, Sienkiewicza 73 i Haima Szpitalnego, Sienkiewicza 74. kroniki policyjnej. Podczas kontroli Melin i miejsc podejrzanych policja zatrzymała niejakiego Romualda Czajkowskiego, bez stałego zamieszkania, celem ustalenia tożsamości. Karol Rębowicz, Wesoła 25, zameldował w komisariacie, że Alfons Skibiński, Wesoła 23, zabrał mu 26 zł. i 80 groszy. Policja prowadzi dochodzenie. Józef Adamczuk, Białostoczek 78, zameldował policji, że Stanisław Malinowski, Białostoczek 23, na tle osobistych porachunków groził mu zabiciem. Weronika Kiewlak, fabryczna 27, zameldowała policji, że niejaka Sawicka, właścicielka jadki na starym rynku, zamiast monety 5 zł, jako resztę wydała jej monetę 2 zł, wycofaną z obiegu. Jedziemy nad morze. Sezon nad morzem rozpoczął się. W tym znaczeniu, że pensjonaty, hotele i rybackie chałupy przygotowały się na przyjęcie letników i. Czekają. Pogoda względnie dopisuje. Inwestycje poczyniono liczne, daje się nawet zauważyć objaw niezwykle pożądany, nastawienie się na dużą frekwencję i popularne ceny. Oczywiście jak, gdzie. Najwytworniej więc, na przykład w juracie trzeba jednak liczyć koszt dziennego pobytu w luksusowym pensjonacie od 12 do 26 złotych dziennie. Oczywiście wchodzi tu w grę świetne, pięciokrotnie dzienne, nieograniczone co do ilości pożywienie i apartamencik składający się z łazienki, sypialni i saloniku. Uwaga, tak zwanych pokoi umeblowanych jurata nie posiada. Lepiej tam nie jeździć z jedną skromną walizką i nadzieją, że jakoś to będzie. Ale najtaniej jest chyba w Pucku, gdzie za 4-5 zł można znaleźć całkowite utrzymanie. Względnie tanio jest też na Helu. Za 5-8 zł dziennie można znaleźć miłe, skromne mieszkanko w chałupach czy kuźnicy. Dla samotników rozmiłowanych w dzikich urokach, samotnych piaszczystych plaż, ciemnych, gęstych gajach, karłowatego starodrzewia i burzliwym morzu cudownym zakątkiem są mechlinki i rewa. Dwie piękne osady rybackie. Uwaga! Pensjonatów tu nie ma, ani połączenia komunikacyjnego. Izby w chałupach rybackich można wynająć za dwa złotych dziennie lub jeszcze taniej. Żywić się trzeba chlebem i rybami morskimi, żyć w warunkach spartańskich. Jest to do zniesienia, a nawet egzotycznie przyjemne, jeśli pogoda dopisze. A pogoda na najbliższe dwa tygodnie zapowiada się łaskawa, słoneczna i ciepła. Teksty artykułów pochodzą ze zbiorów Podlaskiej Biblioteki Cyfrowej Uniwersytetu w Białymstoku. Biblioteka Uniwersytecka imienia Jerzego Giedrojcia, ulica Ciołkowskiego, 1 r 15245 245 Białystok. Zrealizowano w ramach stypendium Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Czytała Miłka Malcan.